Witajcie rodacy. S dwieście V dwa zero to najmniejsza i najtańsza stacja zasilania w ofercie tego producenta. Niech jednak wymiary Was nie zwiodą, bo to naprawdę dobre urządzenie. Oto test. Front opakowania minimalistyczny, jedynie fotka sprzętu. To z tyłu producent umieścił sporo detali technicznych. Wszystko w środku jest dobrze zabezpieczone na czas podróży przez mocny karton i gąbkę. Powerbank na pewno przyjdzie w jednym kawałku. Z akcesorii dostaliśmy niewiele. Mały dwuamperowy zasilacz, no i instrukcja obsługi w wielu językach. Ta jest dobrze napisana i wszystko objaśnia. Tak wygląda S dwieście i jak na stację zasilania to małe urządzenie, a wymiary wyświetlam na ekranie. Dobrze natomiast, że użyte komponenty są wysokiej jakości, a spasowanie wzorowe. Bez wątpienia jest to urządzenie na lata. Pod spodem producent umieścił sześć przeciwpoślizgowych elementów, jak i wlepkę, byśmy zawsze pamiętali o parametrach technicznych. U lewego boku kratka wentylacyjna do odpowiedniej cyrkulacji powietrza i taka sama, ale z wiatraczkiem jest również na drugim boku. Tu z kolei producent jeszcze dał szybki port U S B C, wejście D C i dwa przyciski do włączenia gniazdka z prądem i portów U S B. Portów w liczbie mnogiej, bo jeszcze U S B A mamy na przodzie, jak i super czytelny, nawet w pełnym słońcu wyświetlacz. Ten nam pokaże konkretnie, ile procent ma wbudowana bateria, ile godzin S dwieście podziała, no i wartości w watach, ile tego prądu dajemy czy oddajemy. Jak na takie proste urządzenie, to chyba więcej informacji i tak nie jest potrzebne. Po lewej stronie jest gniazdko z naszą polską wtyczką, a te obsługuje urządzenia maksymalnie do dwustu watów. Może nie jest to dużo, ale do mniejszych urządzeń to i tak aż nadto. Na górze znalazło się ładowanie bezprzewodowe pięć wattów dwa i cztery ampery, więc mając telefon, który może z tego skorzystać, to bez wątpienia to docenicie. Z racji pojemności, bo mamy tutaj około czterdzieści dwa tysiące miliamperogodzin, to tego powerbanka szybko naładujecie. Wystarczy zaledwie półtorej godziny i mamy ponownie sto procent w akumulatorach. Zaznaczę jeszcze, by to uzyskać, musimy mieć co najmniej stuwatowe ładowanie. No i tutaj od razu polecam panele słoneczne producenta. Mając je podłączone, to w słoneczną pogodę możemy używać tej stacji niemal na okrągło, bo słońce będzie nam dawać prąd, a my w tym samym czasie mamy opcję korzystania z urządzenia. Super. To nie pierwsze moje urządzenie od Allpowers, tak więc nie zdziwiłem się, jaki S dwieście V dwa działa po prostu bardzo dobrze. Każde urządzenie do tych dwustu, a w piku nawet dwustu czterdziestu watów bez problemu obsłuży. Nie nagrzewa się i w każdym momencie prąd jest podawany bez żadnych przerw. dwieście watów to może niedużo, ale każdego drona, laptopa, słuchawki, monitory, telewizory, aparaty i tak dalej bez problemu obsłuży.
Wybierając się gdzieś na kemping, biwak, obóz, to taki sprzęt idealne rozwiązanie, bo zajmuje bardzo mało miejsca, a jednak ten prąd dostarcza. Nie powinniśmy się również obawiać o bezpieczeństwo, bo producent umieścił tu szereg blokad, jak przed przepięciem, przed przegrzaniem, czy gdy podłączymy sprzęt o dużo większym poborze prądu. A cenowo, jak to wychodzi? osiemset złotych, więc bez wątpienia jest to uczciwa kwota za tą jakość i możliwości. Tutaj, jeżeli szukacie takiego małego powerbanka z całkiem sporymi możliwościami, tego Allpowersa weźcie pod uwagę przy zakupie. No i cóż, tym oto optymistycznym akcentem zakończymy program. Dzięki serdeczne za uwagę, trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć!